Dzień dobry, tutaj Kamil Gapiński, Fundacja Bezpieczna Cyberprzestrzeń, podcast Cyber Cyber Raport. I dzisiaj mamy odcinek 294, 23 listopada 2022 roku. Pogoda za oknem pochmurna, jest zimno, wydaje się, że temperatura odczuwalna jest znacznie niższa niż w rzeczywistości. No, ale próbujemy się tutaj jakoś rozgrzać gorącymi newsami, opiniami, publikacjami w zakresie cyberbezpieczeństwa i cyberzagrożeń. A mamy dzisiaj następujące tematy. Mastodon pod mikroskopem badaczy cyberbezpieczeństwa, Nighthawk, następca Cobalt Strike'a, Meta zdejmuje konta działające na rzecz propagandy amerykańskiej, WhatsApp wykorzystywany w phishingu na reklamy facebookowe, nieużywane web serwery służą kompromitacji firm energetycznych. W związku z faktem, że Twitter przeżywa teraz burzliwy okres, część użytkowników odchodzi, część się wręcz przeciwnie zaczyna interesować się tym, co na Twitterze można znaleźć i czym tak naprawdę Twitter jest. Oczywiście to wszystko jest związane z wykupem Twittera przez Elona Muska, no i jego ostatnimi kontrowersyjnymi działaniami w ramach samej firmy. W każdym razie news jest taki, że w ramach tego zamieszania na zainteresowaniu również zyskuje Mastodon, czyli platforma open source'owa, community podobna do Twittera. Natomiast tutaj właśnie Dark Reading informuje o tym, że coraz więcej badaczy cyberbezpieczeństwa właśnie identyfikuje podatności, problemy, luki bezpieczeństwa tego Mastodona i mamy takie trzy przykłady. Gareth Hayes, badacz PortSwigger, odkrył lukę w zabezpieczeniach umożliwiającą wstrzyknięcie złośliwego kodu HTML. W innym przykładzie inżynier oprogramowania zabezpieczającego w MinIO wskazał na błędną konfigurację systemu, która umożliwiała pobieranie, modyfikowanie lub usuwanie wszystkiego w chmurze zasobu S3 Amazona. No, inny także badacz, Anurag Sen, odkrył anonimowy serwer, który zbierał dane użytkowników Mastodona.
Oczywiście trzeba wspomnieć, że sam Twitter także nie jest jakby wolny od zagrożeń i podatności, natomiast niezwykły ruch na Mastodonie na pewno będzie wykorzystywany w kontekście kompromitacji tej usługi. Ruch jest dziesięciokrotnie większy. Standardowo nowych użytkowników dziennie przybywało około 2000, a obecnie jest to nawet ponad 100 tysięcy dziennie. Usługi red teamowe i narzędzia służące do przeprowadzania takich testów i symulowanych ataków coraz bardziej stają się popularne, no i coraz więcej mamy także tego typu narzędzi. Stało się też tak, że niektóre z tych narzędzi, przykładowo Cobalt Strike, został wykorzystany właśnie w tych niecnych celach, także wykorzystywany przez cyberprzestępców. No i właśnie Hacker News prognozuje, że inna tego typu legalna platforma testów penetracyjnych, znana jako Nighthawk, prawdopodobnie zwróci uwagę cyberprzestępców dzięki właśnie swoim możliwościom podobnym do Cobalt Strike'a. Proofpoint, firma związana z cyberbezpieczeństwem, poinformowała, że wykryła użycie oprogramowania w połowie września tego roku. Podobno zidentyfikowali szereg testowych wiadomości e-mail z ogólnymi tematami, takimi jak właśnie się melduje i mam nadzieję, że to działa. Właśnie te wspomniane wiadomości e-mail zawierały fałszywe adresy URL, które po kliknięciu przekierowywały odbiorców do pliku obrazu ISO zawierającego program, który ładował Nighthawka. Na razie nic nie wskazuje na to, że opublikowana, ujawniona czy skrakowana wersja tego Nighthawka jest wykorzystywana już jako broń, jako narzędzie cyberataków. No, ale w przypadku takiego Cobalt Strike'a również do tego doszło, więc gdzieś tam takie ryzyko jest upatrywane w najbliższym czasie. Warto tę sytuację śledzić. Wracamy do tematu mediów społecznościowych. Dzisiaj w naszym podcaście trochę o nich będzie. Meta Facebookowa. We wtorek poinformowała, że zlikwidowała sieć kont i stron na Facebooku oraz Instagramie, które były obsługiwane przez osoby związane z wojskiem amerykańskim w celu rozpowszechniania narracji przedstawiających ten kraj w korzystnym świetle na Bliskim Wschodzie i w Azji Środkowej. Więc tutaj mamy do czynienia z takim białym PR-em, z propagandą, ze spinem w zasadzie dotyczącym Ameryki właśnie, Stanów Zjednoczonych. Co ciekawe. Sieć kont ukierunkowała swoją narrację właśnie na Afganistan, Algierię, Rosję, Somalię, Kirgistan, Jemen, Kazachstan, Uzbekistan i kilka jeszcze innych państw. Gigant mediów społecznościowych stwierdził, że osoby stojące za tą działalnością podszywały się pod te społeczności tych krajów, na które ta narracja była skierowana i propagowały treści właśnie w języku arabskim, w języku farsi, a także rosyjskim, krytykując Iran, Chiny, Rosję, ale poruszając temat przy tym konieczności zwiększenia współpracy wojskowej z Amerykanami. No jakie to właśnie były narracje? No one ogniskowały wokół inwazji Rosji na Ukrainę, na traktowanie Ujgurów przez Chińczyków, na wpływy Iranu na Bliskim Wschodzie oraz wsparcie reżimu talibów w Afganistanie przez Rosję i Chiny. No i ta operacja dotyczyła 39 kont na Facebooku, 16 stron facebookowych, dwóch grup i 26 kont na Instagramie. Operacja była także rozszerzona m.in. na takie platformy społecznościowe jak Twitter, YouTube, Telegram, WKontakcie czy Odnoklassniki. WhatsApp wykorzystywany w phishingu na reklamy facebookowe. Operacja śledzona jako Ducktail, nie mylić z DuckTales, <laughs> polegała na przejmowaniu kont firmowych na Facebooku, powodując straty w wysokości nawet do 600 tysięcy dolarów w kredytach reklamowych tejże platformy. No ale o co chodzi? Chodzi o wyświetlanie własnych reklam, za które płaci ofiara, czyli no, koszty ponosi legitny biznes lub osoba prywatna, a treści są skompromitowane, no i należą do tych właśnie hakerów czy cyberprzestępców, którzy przyjęli uprawnienia administracyjne lub takie uprawnienia, które umożliwiają puszczanie reklam w sieci facebookowej.
Ducktail został po raz pierwszy udokumentowany na początku tego roku, czyli 2022. No i był skierowany do osób z wysokim poziomem dostępu do kont facebookowych, biznesowych na Facebooku. Na początku przestępcy dostarczali złośliwe oprogramowanie typu InfoStealer za pośrednictwem LinkedIna, czyli innej społecznościowej platformy, nakładając cel do uruchomienia złośliwego pliku o nazwie czy przypominającego nazwę związaną z marką, produktem czy planowaniem marketingowym. Chodziło o typowe słowa klucze, które ofiara może zidentyfikować lub z którymi się może jakoś zidentyfikować. Ostatnie incydenty zbadane przez badaczy z firmy WithSecure pokazują, że hakerzy także kontaktowali się z niektórymi ze swoich ofiar najnowszych za pośrednictwem WhatsAppa. No i to się dzieje tak, że po uruchomieniu w systemie ofiary złośliwe oprogramowanie Ducktail może ukraść wszystkie zapisane cookiesy z przeglądarek takich jak Google Chrome, Microsoft Edge, Brave i Firefox. No i za pomocą sesyjnego pliku cookie mogą dalej wchodzić z interakcję z endpointami, ze stacjami podłączonymi do tego konta komputera ofiary i zbierać dalsze informacje, takie jak tokeny dostępu, kody MFA, programy klienckie, adresację, geolokalizację i tak dalej. No, umożliwia to cyberprzestępcy podszycie się pod ofiarę po prostu z innych systemów. Przestrzegamy, jeżeli prowadzicie takie biznesy również u siebie na Facebooku. Microsoft poinformował, że wykryte luki w zabezpieczeniach serwera sieciowego wycofanego z produkcji od 2005 roku zostały wykorzystywane do atakowania organizacji związanych z energetyką. Jak ujawniła firma Recorded Future, znana właśnie z działań Cyber Threat Intelligence, wspierane organizacje cyberprzestępcze przez chiński rząd, w tym jedna grupa APT śledzona jako Red Echo, zaatakowały wiele hinduskich firm, operatorów sieci elektrycznych, narażając na właśnie na szwank krajowy system reagowania kryzysowego oraz jedną ze spółek zależną międzynarodowej firmy logistycznej. Atakujący uzyskali dostęp do wewnętrznych sieci zaatakowanych podmiotów za pośrednictwem kamer podłączonych do internetu w tychże sieciach, tak? Czyli wykorzystano po prostu wektor IoT.
Grupa prawdopodobnie skompromitowała podłączone do internetu urządzenia NDVR, kamery IP, by wykorzystać je jako serwery kontrolno-zarządcze C2 oraz dalej infekować złośliwym oprogramowaniem ShadowPad. W tej metodach wykorzystywano także Fast Reverse Proxy. Microsoft poinformował również, że atakujący wykorzystali podatny komponent serwera www BOA, czyli rozwiązanie wycofane z produkcji od 2015 roku, który jednak nadal jest używany przez urządzenia typu Internet Rzeczy. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że te newsy były dla Was ciekawe. Dzisiaj trochę technicznie, trochę o taktykach cyberprzestępczych próbowałem tutaj Wam opowiedzieć. No i jak pewnie zauważyliście, sporo się działo w zakresie cyberbezpieczeństwa i social mediów wykorzystywanych właśnie jako wektor ataku i rozprzestrzeniania kampanii phishingowych. Żegnam się z Wami. Z tej strony Kamil Gapiński. Do usłyszenia jutro w kolejnym podcaście. Cześć, bądźcie cyberbezpieczni.